Drogi synu, chcę, abyś wiedział, że wszystko będzie dobrze. Proszę, zaufaj mi. Widzę troski, które ciążą na twoim sercu i chcę, abyś oddał je w moje ręce. Jesteś dla mnie cenny, a ślady twoich grzechów zostały obmyte w rzece mojej odkupieńczej krwi. Nie trwóż się, bo odkupienie jest dla wszystkich skruszonych serc. Nie ma błędu tak wielkiego, którego moja miłość nie mogłaby przemienić, ani rany tak głębokiej, której moja krew nie mogłaby uleczyć. Kiedy przelałem moją krew na krzyżu, to było za ciebie, za każdą łzę, która spadła z twoich pięknych oczu, za każdy ból, który znosiłeś. Przebaczenie jest moim darem dla ciebie, nie jako coś, co musisz zdobyć, lecz jako łaska, która już została ci dana. W tej chwili pozwól mi wziąć twój ból. Powstań z pewnością, że jesteś kochany ponad miarę. Jesteś więcej niż twoje błędy, więcej niż blizny przeszłości. Moja miłość jest niewyczerpanym źródłem, a twoje odkupienie jest rzeczywistością, którą możesz objąć już teraz. Chodź ze mną, a razem zbudujemy nową drogę, na której światło nadziei świeci jaśniej niż jakikolwiek cień. Polub ten film i pozostań tu ze mną w pokoju, który tylko moja miłość może ofiarować. sto jedenaście. Nie bój się wyzwań, które mogą pojawić się na twojej drodze. Będziesz stał mocno i nigdy cię nie opuszczę. Rozumiem, że czasami czujesz się słaby i dlatego mówię bezpośrednio do twojego serca. Mój umiłowany synu, jestem tu z tobą. Zamiast gubić się w zamęcie i rozpaczy, znajdź chwilę, aby odpocząć ze mną. Nie martw się niepewną przyszłością ani trudnościami świata. Skup się na tym, co naprawdę ważne, twoja rodzina, twoje życie duchowe i karmienie twojej duszy moim słowem. Napisz sto jedenaście, aby potwierdzić Pana. Módl się, czyń dobro i okazuj miłosierdzie tym, którzy mogli cię skrzywdzić. Nawet jeśli nadal będą cię źle traktować mimo twojej dobroci, nadstaw drugi policzek. Jeśli znów okażą się szkodliwi, pokaż im, że twoja miłość jest głęboka. Tak jak ja oddałem moje życie za moje dzieci, tak i ty jesteś gotów walczyć o swoją rodzinę, poznać mnie, otrzymywać błogosławieństwa i doświadczać wolności. Gdy świat przechodzi przez burze i pogłoski o wojnach, nigdy nie przestawaj się modlić. Zapisz imiona swoich bliskich w swojej księdze modlitw i dziel się ze mną swoimi nadziejami i pragnieniami dla nich. Już znam ich życie i myśli, ale chcę, abyś pobudził swoją wiarę, ucząc się modlić o to, co naprawdę ważne. Podczas gdy inni mogą być poruszeni znakami, które widzą, ty i twoja rodzina nie powinniście się bać, bo nigdy was nie opuszczę ani nie porzucę. Przygotuj się, podczas gdy inni są pochłonięci strachem. Będziesz świadkiem wielkich cudów. Zaufaj mojemu słowu. Dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Kocham Cię głęboko i cieszę się, słysząc Twoją miłość do mnie. Zaufaj mi i podaj mi swoją rękę w tym czasie utrapienia. Nie pozwól, aby groźby i problemy odebrały Ci pokój i ufność. Mam dla Ciebie współczucie. Kiedy widzę Twoje cierpienie, Twoje szczere serce mnie porusza. Jak już mówiłem, pobłogosławię Cię, bo pragnę to uczynić. Napisz: Bóg jest wszystkim w moim życiu. Jeśli naprawdę czujesz miłość do Pana, odmów ze mną tę prostą modlitwę. Chwalebny Jezu, chcę iść za Tobą, dokądkolwiek mnie poprowadzisz. Pomóż mi szukać Ciebie całym sercem, z radosnym oczekiwaniem przyspieszając mój krok. Chociaż nie wiem, co nadejdzie, Ty wiesz i to mi wystarcza. Wierzę, że niektóre z Twoich najbogatszych błogosławieństw są tuż poza zasięgiem wzroku, a jednak wciąż bardzo realne. Aby otrzymać te cenne dary, muszę chodzić w wierze, a nie w widzeniu. Wiem, że to nie oznacza zamykania oczu na to, co mnie otacza. To oznacza podporządkowanie świata widzialnego Tobie, niewidzialnemu pasterzowi mojej duszy. Czasami prowadzisz mnie na wysoką górę tylko swoją ręką, aby mnie podtrzymać. Im wyżej wchodzę, tym bardziej spektakularny staje się widok i tym głębiej czuję swoje oddzielenie od świata z wszystkimi jego problemami. To uwalnia mnie, aby pełniej doświadczać radosnej rzeczywistości Twojej wspaniałej obecności. Jak bardzo się cieszę, spędzając te chwile chwały z Tobą. W pewnym momencie prowadzisz mnie z powrotem z góry do wspólnoty z innymi ludźmi. Niech światło Twojej obecności wciąż świeci nade mną i uczyni mnie błogosławieństwem dla innych. Napisz amen, abyśmy mogli kontynuować. Niech pokój Pana będzie z każdym z was. Dziś gromadzimy się z oczekującymi sercami, aby zanurzyć się w Słowie Bożym, znaleźć pocieszenie w Jego obietnicach i zostać odnowieni Jego mocą. Nasze życie jest pełne wyzwań, chwil, w których czujemy się zmęczeni i bez sił, aby iść dalej. Jednak dzisiaj przypominamy sobie o boskiej obietnicy zapisanej w Księdze Izajasza, rozdział czterdziesty, werset dwudziesty dziewiąty.
On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc bezsilnemu. Uznanie naszej słabości. Zanim zagłębimy się w tę potężną obietnicę, ważne jest, abyśmy uznali naszą własną słabość. Na różnych etapach życia wszyscy doświadczamy zmęczenia, zniechęcenia i chwil, gdy siły wydają się znikome. To nie jest oznaka porażki, lecz ludzka rzeczywistość, którą wszyscy dzielimy. Źródło prawdziwej siły. Słowo Boże wskazuje nam na źródło prawdziwej siły. Izajasz przypomina nam, że to Pan nas ożywia, że to On napełnia mocą tych, którzy są zmęczeni. Nie jesteśmy pozostawieni na łaskę naszych własnych ograniczeń. Wręcz przeciwnie. Jesteśmy zaproszeni, aby zbliżyć się do Boga, który jest niewyczerpanym źródłem siły. Obietnica odnowienia. Boska obietnica jest jasna. On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc temu, kto nie ma żadnej siły. Nie ma znaczenia, jak bardzo jesteśmy wyczerpani, Pan oferuje odnowienie. On zna nasze ograniczenia i jest gotów nas podnieść, odświeżyć i przeprowadzić przez pustynię życia. Odpowiedź na obietnicę, zaufanie i nadzieja. Jak powinniśmy odpowiedzieć na tę boską obietnicę? Z zaufaniem i nadzieją. Z zaufaniem, że nasz Bóg jest wierny w spełnianiu swoich obietnic. I z nadzieją, że nawet w najtrudniejszych okolicznościach możemy znaleźć siłę w miłującej obecności Pana. Zastosowanie praktyczne. Szukanie siły Bożej. W miarę jak stosujemy tę obietnicę w naszym życiu, jesteśmy wezwani do szukania siły Bożej w modlitwie, do studiowania Jego słowa, aby znaleźć zachętę oraz do szukania wspólnoty z innymi wierzącymi, dzieląc ciężary i radości pielgrzymki wiary. Dlatego znajdźmy zaufanie i nadzieję w prawdzie, że w naszych słabościach Jego siła doskonali się. Niech nasze życie będzie naznaczone stałym poszukiwaniem obecności Boga, prowadzącym do odnowienia, które przewyższa wszelkie zmęczenie czy zniechęcenie. Napisz: Bóg jest moim źródłem, aby potwierdzić i przyjąć słowo. Bóg mówi: powiedz mi, że przyjmiesz moje błogosławieństwo i oczekuj z wielką miłością. Pamiętaj, nawet w twoich chwilach smutku trzymam cię na dłoni, okrywam moim świętym płaszczem. Kocham cię całym moim sercem. Jesteś moim dzieckiem. Błogosławię cię, ponieważ pragnę i wypełnię moje obietnice. Zawsze byłem z tobą.
Nigdy cię nie opuszczam, nawet teraz. Moje plany są wyższe niż twoje. Moje myśli są wieczne, prowadzą do przeznaczenia pełnego pokoju i pewnego dobrobytu. Życie może przynieść wyzwania, ale jeśli stawisz im czoła z wiarą i nadzieją, twoje życie się przemieni. Szukaj mnie rano, w ciągu dnia i przed snem. Uklęknij przede mną, bo cenię twoje szczere spojrzenie. Nawet jeśli teraz tego nie widzisz, niebo się raduje, gdy twoje usta otwierają się w uwielbieniu. A kiedy modlisz się z wiarą, prosząc o ochronę przed chorobami i pandemią dla swojej rodziny, usłysz moją odpowiedź. Powtarzam, nawet jeśli cały świat cię opuści, ja nigdy cię nie opuszczę. Nawet jeśli ci, którzy twierdzą, że cię kochają, zawiodą cię, ja kocham cię bardziej niż oni. Nie kłamię. Nigdy cię nie zawiodę. Twoja rodzina, twoja przyszłość i twoje zdrowie są w moich rękach. Kochaj, szanuj i nie narażaj swoich błogosławieństw. Jeśli będziesz wierny w małych rzeczach, jeśli zatroszczysz się o to, co ci daję w chwilach potrzeby, moje słowo obiecuje, że twoje błogosławieństwa się pomnożą, a ja dam ci jeszcze cenniejsze i wieczne dary. Napisz: kocham Boga i przyjmuję Jego błogosławieństwa, jeśli wierzysz całym sercem w Ducha Świętego Pana. dwieście dwadzieścia dwa. Kochasz mnie i będziesz obficie błogosławiony. Twoja niezachwiana wiara postawiła cię na właściwej drodze. Kontynuuj skupienie na moich przykazaniach i pozwól, aby moje słowo zawsze wypełniało twoje wnętrze. Twoja droga była pełna wyzwań, ale skierowałeś swój kurs na nowo całą swoją siłą, pozwalając, aby boski wiatr napełnił twoje żagle. Dzięki tej zmianie postawy i twojemu pragnieniu przemiany, jestem tutaj, aby cię nadnaturalnie błogosławić. Te słowa, które słyszysz, są źródłem życia, moim sposobem pokazania ci mojej miłości i trzymania cię za rękę, abyś zwyciężył we wszystkich swoich bitwach. Błogosławię cię mądrością, zwiększam twoje zrozumienie, przemieniam twój charakter i daję ci wielką cierpliwość. Napisz dwieście dwadzieścia dwa, aby to rościć. Bóg kontynuuje. Przekształcam każdy aspekt twojego życia. Mój duch otacza cię od stóp do głów. Nie będziesz już kroczyć ku błędowi ani pragnąć grzechu. Nie będziesz podatny na pokusy, które kiedyś cię oplątywały. Daję ci siłę, abyś uwolnił się od nawyków więżących twoje myśli. Od tej pory będziesz przepełniony dobrocią, pięknem, czystością i sprawiedliwością.
Nie poddasz się już pokusie patrzenia, słuchania, mówienia, czytania, ani dzielenia się oszczerstwami i kłamstwami, które zanieczyszczają twój umysł i osłabiają twoje serce. Zdziwisz się, jak bardzo się zmieniłeś i jak bardzo jesteś błogosławiony. Teraz ludzie wokół ciebie będą cię szanować, zapomną o twoich dawnych błędach i przebaczą ci za niesprawiedliwości, które popełniłeś. Wylewam obfitą łaskę na twoją duszę i od dziś otwierają się nowe drzwi, przynosząc zaopatrzenie i dobrobyt twojej rodzinie. Toruję nową drogę wolną od lęków i napięć spowodowanych twoimi dawnymi błędami. Będziesz prowadził życie pełne pokoju, zanurzone w spokoju, bez strachu i koszmarów. Moja krew cię uwolniła. Nikt nie może cię skrzywdzić kłamstwami, czarami ani wiadomościami ciemności. Jesteś czysty w duchu, duszy, ustach, umyśle i sercu. Napisz, zostałem oczyszczony krwią Jezusa, aby potwierdzić Pana. To jest nagroda, którą daję tym, którzy nie wahają się dzielić moim słowem, którzy żałują swoich błędów, przyjmują moje przebaczenie, wybierają słuchanie mnie i przychodzą do mojej obecności na kolanach każdego dnia, aby otrzymać moje błogosławieństwo. trzysta trzydzieści trzy. Kocham Cię. Będziesz żył i nadal walczył. Ty i twoja rodzina jesteście w moich rękach i ja mam ostatnie słowo. Twoją misją jest iść naprzód pomimo wszystkiego, co przeszedłeś, zachowując swoją godność. Nie kłaniaj się przed wrogami, którzy chcą cię upokorzyć. Uznaj mnie za jedynego Boga suwerennego, twojego Króla, Pana i Ojca Niebieskiego. Morze wyzwań jest przed tobą, grożąc, że cię pochłonie, ale uwierzysz w moją moc i będziesz kroczył pewnie po tych niestabilnych falach konfliktu. Nie utoniesz ani się nie utopisz. Moja ręka zawsze będzie gotowa, aby cię uratować. Nawet gdy dopadnie cię zwątpienie, chwyć mocno moją rękę. Możesz na mnie liczyć. Jestem tu obok ciebie. Zawsze masz pewność, że możesz zbliżyć się do mnie, wiedząc, że cię nie odrzucę. Uwolnię cię od twoich problemów i pomogę iść naprzód ku zwycięstwu. Nawet jeśli będziesz musiał iść pod wiatr burzliwych przeciwności, będziesz miał odwagę i determinację potrzebną do zwycięstwa. Napisz trzysta trzydzieści trzy. Jeśli twoja wiara w Boga jest silna, kocham cię i napełniam cię odwagą oraz determinacją. Nie bój się niczego. Masz moją łaskę i przychylność. Twoje zwycięstwo jest częścią moich planów. Maszeruj jak zwycięski wojownik. Nie jesteś słaby, jesteś silny.
Nie jesteś sam. Jestem z Tobą, wynosząc Cię jako przykład przed Twoją rodziną i przyjaciółmi. Zobaczą, że możliwe jest pokonać problemy, potrzeby i choroby, a przede wszystkim mieć pewność pokonania okrutnych przeciwników. Przygotuj się na chwilę szczęścia, gdy ludzie, których kochasz, uznają, że jesteś dla nich błogosławieństwem. Dałem Ci moją moc, wylałem na Ciebie moje namaszczenie i postawiłem Cię jako przywódcę pokolenia. Przez Ciebie dokonam wielkich cudów i wielu będzie ich świadkami. Jednak nie otwieraj drzwi dla pychy ani próżności. Strzeż swojego serca, poddając je mojemu słowu. Traktuj innych z miłością i pokorą. Chcę objawić moją miłość światu przez Ciebie. Nadszedł czas, aby cel Twojego życia się wypełnił. Kocham Cię. Będziesz się rozwijał. Zapisałem Twoją przyszłość, zanim się urodziłeś. Jeśli Twoja przeszłość była naznaczona porażkami, jeśli wielokrotnie się poddawałeś i traciłeś dobre rzeczy, powiedz te słowa ze mną na głos. Moja przeszłość jest za mną. Od teraz moje życie, moja rodzina i moja przyszłość będą błogosławione. Napisz: Chrystus króluje we mnie, aby potwierdzić. Modlitwa końcowa. Drogi Boże, mój kochający Ojcze, dziś w pokorze i wdzięczności wznoszę do Ciebie moje serce przepełnione uznaniem. Ty jesteś Bogiem bezwarunkowej miłości, tym, który nigdy nie zawodzi, którego miłość jest stała i niezmierzona. Dziękuję Ci, Panie, za to, że jesteś moją niewzruszoną skałą, opartą na pewności Twojej miłości, która przewyższa wszystkie okoliczności. Patrząc na moją życiową drogę, wyraźnie widzę Twoje kochające dłonie prowadzące i podtrzymujące mnie. W chwilach słabości, gdy moje siły gasły, Ty byłeś moją twierdzą. Jak ojciec podnoszący swoje zmęczone dziecko, Ty mnie podniosłeś, odnowiłeś moje siły i prowadziłeś mnie z czułością drogami Twojej łaski. Dziś chcę wyrazić moją wdzięczność za to, że jesteś moim wiernym opiekunem. Na każdym etapie mojej drogi świadczę o Twojej niezachwianej wierności. Czy w chwilach obfitości, czy niedostatku, nigdy nie przestałeś zaspokajać moich potrzeb.
Niech moje serce będzie wdzięczne nie tylko za błogosławieństwa, które otrzymuję, ale za pewność, że mogę ufać Tobie jako stałemu opiekunowi mojego życia. Przebacz, Panie, jeśli nie zawsze uznawałem Twoją stałą obecność, jeśli zapominałem dziękować za każdy oddech, za każdy promień słońca, który rozświetla moje dni. Dziś przychodzę do Ciebie z pokornym i skruszonym sercem, świadomy Twojej łaski, która nigdy się nie kończy. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości. Uczyń mnie zdolnym kochać tak, jak Ty kochasz, przebaczać tak, jak Ty przebaczasz i służyć tak, jak Twój umiłowany Syn Jezus Chrystus nas nauczył. Niech każdy mój krok będzie prowadzony przez Twoje światło, a moje życie niech będzie pieśnią chwały dla Twojej wierności i bezwarunkowej miłości. W imię Jezusa, autora i dokończyciela naszej wiary, modlę się. Amen.